Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Po rozmnożeniu chlebów o zmierzchu uczniowie Jezusa zeszli nad jezioro i wsiadłszy do łodzi, zaczęli się przeprawiać przez nie do Kafarnaum. Nastały już ciemności, a Jezus jeszcze do nich nie przyszedł. Jezioro burzyło się od silnego wiatru. Gdy upłynęli około 25 lub 30 stadiów, ujrzeli Jezusa kroczącego po jeziorze i zbliżającego się do łodzi. I przestraszyli się. On zaś rzekł do nich: to ja jestem, nie bójcie się. Chcieli go zabrać do łodzi, ale łódź znalazła się natychmiast przy brzegu, do którego zdążali. Oto słowo Pańskie. Niesamowite jest to pierwsze czytanie, kiedy to widzimy, że ten Kościół młody, który się tworzy dopiero, że ten Kościół ma w sobie moc przekazywania Ducha Świętego. Wybierano tych, którzy mieli pełnić posługę diakonów, wkładano na nich ręce i prosili o Ducha Świętego i wiarę. I tak jest do dzisiaj, kiedy Kościół wkłada ręce na tym, którym przekazuje Ducha Świętego. Ma to miejsce przy udzielaniu sakramentów świętych, szczególnie sakramentu kapłaństwa w stopniu diakonatu, prezbiteratu czy w stopniu biskupstwa. Ale najważniejsze jest to, że to pocieszające zdanie, że Słowo Boże szerzyło się i bardzo wzrastała liczba uczniów w Jerozolimie, a nawet wielu kapłanów przyjmowało wiarę. Ci kapłani, którzy sprawowali kult świątyni, pewnego rodzaju ryty, którzy byli kapłanami Starego Testamentu, gdy usłyszeli dobrą nowinę, niesamowite, że potrafili zostawić to, co stare, to, co dawne, a wejść właśnie w przestrzeń nowego życia, w przestrzeń wiary. Ta przestrzeń wiary to także obecność Jezusa Chrystusa, o której czytaliśmy wczoraj, kiedy rozmnożył chleb Pan Jezus i ryby nakarmił te 15-20 tysięcy ludzi, bo tyle mogło mniej więcej być tam na tym wzgórzu nad Jeziorem Galilejskim. Ludzie chcieli go wołać Jezusa królem, on tego nie przyjmuje. I potem słyszymy, jak apostołowie udają się łodzią na jeziorze, by płynąć na jezioro, by płynąć do Kafarnaum. To jezioro jest wzburzone, ponieważ jest wiatr, jest bardzo niebezpiecznie, ale widać Jezusa, który przychodzi na tą sytuację. I to jest dla nas także właśnie słowo, które mówi o tym, że Bóg jest z nami, że przychodzi na te trudne sytuacje naszego życia. Nieraz nam się wydaje, no gdzie jest Bóg, czy nas zostawił?
A Bóg jest z nami, nie? Wczoraj byłem prawie 4 godziny przy osobie, która umierała. Modliliśmy się i mogłem zobaczyć, jak po prostu jak modlitwa przynosi takie wyciszenie nawet tego ciała, które się zmaga, które walczy do końca o życie. Niesamowite. Wydaje się, że człowiek już odchodzi, nie ma szans na to, żeby dalej trwać, a organizm jeszcze walczy, nie? Walczy. Jest taka siła życia w człowieku. Taka siła w organizmie, nie? A potem takie wyciszenie przez modlitwę, jak ta obecność Jezusa, która przynosi spokój, wyciszenie. Jezus mówi, nie bójcie się, to ja jestem. A najważniejsze, zobaczmy, żeby zaprosić Jezusa do łodzi swojego życia, bo kiedy się zaprosi Jezusa do łodzi swojego życia, od razu się osiąga cel. Ta łódź była na jeziorze, nagle znalazła się przy brzegu. Tam, dokąd oni zmierzali. Niesamowite. Łódź natychmiast znalazła się przy brzegu, do którego zdążali. Ja się wydaje, no jak osiągnąć cel życia? Jak osiągnąć? Zaprosić Jezusa do swojego życia, do łodzi swojego życia. Od razu jesteśmy u celu. Nie ma wiatru, nie ma burzy, jezioro jest spokojne, a my jesteśmy u celu. Niech więc to słowo będzie także dla nas pomocą i zachętą do tego, żeby swoje życie oprzeć o Jezusa żywego, zmartwychwstałego. Amen.